Cześć, ja jestem Szymon i witam Cię na kanale Szkoła Wygrywania. Popraw jakość życia. Każdy przynajmniej raz w życiu robił coś, czego nie chciał z powodu braku asertywności. O asertywności nagrałem fajne wideo, link w opisie. Jednym z filarów asertywności jest odmawianie. W tym wideo poznasz zasady odmawiania bez czucia się źle. Zapraszam do oglądania. Wyzwaniem jest poczucie winy. Jak odmawiasz, czujesz się jak dziad, czujesz się źle, czujesz wstyd, strach i inne nieprzyjemne uczucia związane z myślą, że zawiedziesz innych. Każdy, w tym ja, większość życia spędził na zaspokajaniu innych. Wytresowaliśmy się, że potrzeby innych są na pierwszym miejscu. No i przełamanie schematu nie jest lekkie. Ale da się. I uwaga, podkreślam jedną rzecz. Tu nie chodzi o to, żeby odmawiać pomocy, gdy inni jej potrzebują, a my możemy ją dać. Masz odmawiać w momencie, gdy to jest lepsze dla ciebie i tej drugiej osoby. Na przykład wyręczanie innych. Dobra. Najważniejsze podkreślone, teraz praktyka. Wideo podzieliłem na dwie sekcje. Zasady oraz sposoby. W zasadach przedstawiam podejście do odmawiania, w sposobach sposoby. Przejdźmy do zasad. Prostolinijność. Każdy przerabiał ten schemat. Mamy pracy pod korek, przychodzi osoba z zadaniem dla nas. Wiemy, że nie damy rady, nie ma opcji, żebyś pomógł. Co odpowiadasz? Wiesz co, może dam radę, jestem mocno zajęty, nie wiem ile będę miał czasu. Nie jestem w stanie obiecać, że to zrobię. Jaką odpowiedź dajesz takim, taką odpowiedzią? Dajesz nadzieję. Co proszący zrobi? Powie, jak bardzo ważne i pilne jest zadanie i że bez ciebie nie da rady i skończy z dodatkową robotą. Co powinieneś odpowiedzieć? Nie zrobię tego, bo nie mam czasu. Pracuję nad ważnym raportem, który muszę skończyć. Prosto, bez robienia żadnych nadziei. I teraz ważne. Nie wymyślaj powodu, mów prosto z serca. Jak będziesz wymyślać, to będziesz czuć się źle, a tego nie chcesz. Najlepsze podejście to uczciwość, szczerość i szacunek. Zamień słowo nie na inne. Jak mówisz komuś nie, to z dużym prawdopodobieństwem ta osoba odbierze to osobiście. Dlatego też za tym słowem kryje się bardzo duży bagaż emocjonalny i czujemy się źle, gdy odmawiamy. Sposobem na to jest unikanie słowa nie. Zamiast mówić nie zrobię tego projektu, powiedz jestem w stu procentach zaangażowany w inny projekt i brakuje mi czasu. Ewentualnie robię projekt X, Kasia i Jarek bardzo mocno na mnie liczą. Jak porzucę ten projekt, to będą zawiedzeni. Jak nie da się tego słowa uniknąć, to przynajmniej opakuj je w ładne zdanie. Zamiast nie zrobię, powiedz nie mogę. Choć samo nie mogę też jest szkodliwe. Możesz też wykorzystać konstrukcję ale. Chętnie bym pomógł z tym projektem, ale muszę zrobić projekt X. Nie dawaj wymówek. Rozumiem pokusę. Poprosili o pomoc, a ty musisz odmówić. Nie chcesz być niemiły, więc wymyślasz wymówkę. Przykładowo, nie zawiozę cię na lotnisko, ponieważ mój samochód jest u mechanika. Wymówka to próba oszukania. I mamy problem. Po pierwsze, będziesz się czuć źle. Po drugie, oszukany prawdopodobnie się domyśli. Nie dość, że czujemy się źle, to psujemy sobie reputację. A po trzecie, zostawiamy furtkę do negocjacji. Proszący może odpowiedzieć: spoko, weźmiemy moje auto. I jesteś w potrzasku. Nie dawaj wymówek.
Weź odpowiedzialność za swoją odpowiedź. Na pewno zauważyłeś, że łatwiej jest powiedzieć nie mogę zamiast nie chcę. Przyzwyczailiśmy się do tego, bo lepiej się z tym czujemy. W dłuższej perspektywie to jest szkodliwe, bo nie jesteśmy za siebie odpowiedzialni. Za każdym razem jak mówimy nie mogę, to szkolimy swój mózg unikania odpowiedzialności. Potem mamy poczucie braku kontroli nad swoim życiem, a to już fajne nie jest. Na szczęście w tym przypadku mamy proste rozwiązanie. Jest nim odpowiedź nie chcę. I ostatnia zasada, nie kłam. Nie kłam. Ludzie to wyczują, ty będziesz się z tym czuć źle. Nie warto. Dobra. Zasady mamy za sobą, przejdźmy do sposobów. Przyjdź do mnie później. W technice dajemy sobie czas na przemyślenie. Jak proszący do nas przychodzi, a my jesteśmy zajęci pracą, to mówimy: przepraszam, mam teraz zbyt duży młyn, zapytaj mnie o szesnastej, może będzie luźniej. Dzięki temu mamy czas na przemyślenie, czy chcemy to robić. Proszący ma czas na to, żeby znaleźć kogoś innego, albo żeby zrobić robotę samemu. Propozycja alternatywy. Nikt nie lubi być zostawiony sam sobie. Jak ktoś prosi i odmawiasz, to zaproponuj alternatywę. Przykładowo w pracy ktoś prosi o pomoc, to zaproponuj kogoś, kto pomoże proszącemu. Inny przykład to coś za coś. Pomagasz proszącemu przy innym projekcie i dostajesz kolejną prośbę. Wtedy odpowiadasz, słuchaj, no pomagam ci już przy A B C. Niestety nie mam wolnego czasu, więc jak mam ci pomóc, to albo przy tym, albo przy X Y Z. Jeszcze inny sposób to pomoc przy części zadania. Przykładowo, nie mam czasu, aby przygotować ci skrypt szkolenia, prezentację i odpowiedzi na zadane pytania. Ale mogę ci pomóc przy prezentacji. Ta strategia działa nie tylko w pracy, działa też w życiu codziennym. Oferując alternatywę, pokazujesz, że ci zależy. Zaproponuj kogoś, kto zrobi to lepiej. Czasem dostajesz prośbę o pomoc, której udzielić mogą bardziej kompetentne osoby. Odmówienie na taką prośbę jest sytuacją win-win. Ty masz spokój i proszący otrzyma lepszą pomoc. Proponując inną osobę, pomagasz, odmawiając. Spójrz na mój plan dnia. Jest to najskuteczniejsza metoda do odmawiania. Jak proszący przychodzi do ciebie z prośbą, to odmawiając pokazujesz mu swoje obowiązki, co masz do zrobienia. Przykładowo. Nie pomogę ci jutro w przeprowadzce, bo jutro rano zawożę dziadka do szpitala, potem pomagam mamie sprzątać dom, a po sprzątaniu idę na kolację u rodziców mojej dziewczyny. Ta technika nie zostawia pola do negocjacji. Pokazuje to twoją dobrą wolę. Minusem jest to, że musisz mieć napięty harmonogram. Z drugiej strony zawsze odmawiamy dlatego, że mamy zamiar robić coś innego, nawet jeśli jest to zasłużony odpoczynek. Na zakończenie chciałem Cię zaprosić do kolejnych wideo na moim kanale oraz do zapisania się na moją listę mailową, gdzie raz w tygodniu wysyłam maila z poradami, jak poprawić jakość swojego życia w obszarze zdrowia, ducha czy finansów. Zapisać się możesz na szkoła wygrywania kropka p l slash lista. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.